Chciałbym tu zaznaczyć, że od najdawniejszych czasów ludziom imponowała siła. Człowiek dwudziestego wieku, żyjący w ciągłym zgiełku aut, tramwajów, w ciągłym zastraszeniu, zajmujący się tylko pracą umysłową, musi szukać jakiegoś odprężenia, jakiegoś relaksu w postaci ćwiczeń fizycznych, ściśle mówiąc ćwiczeń siłowych. Ojczyzną kulturystyki są Stany Zjednoczone, która później dostała się do Europy Zachodniej. Do Polski kulturystyka przedostała się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Wszystkie dotychczasowe próby, które miały młodzież rozwinąć fizycznie, nie zdały egzaminu. Odnosi się to zarówno do elementów lekkiej atletyki, tak samo można powiedzieć o szwedzkim wychowaniu fizycznym, które nie zdało egzaminu. Tylko kulturystyka jest jedyną drogą do szybkiego rozwoju fizycznego, gwarantuje nieskalane zdrowie, zachowanie przyjemnych proporcji, wyrobienie jakichś nawyków odpowiedzialności, sumienności, przydatności w społeczeństwie. Do kulturystyki sięgli ostatnio producenci filmowi, szczególnie na Zachodzie. Jednym z najsłynniejszych kulturystów, aktorów jest Sergio Nubret, który swoim ostatnim filmem potrafił tak zachwycić miliony ludzi, że w najbliższym czasie można przypuszczać, iż również oni zajmą się uprawianiem kulturystyki.
Klub ma nie tylko te walory zrobienia z człowieka człowieka silnego, lepiej wyglądającego fizycznie, ale i znacznie wyżej stojącego może umysłowo.